Witam serdecznie, z tej strony Wojtek Mroczkowski, Auto-Forex.pl. Ponieważ mamy wakacje, więc tak naprawdę rzadko jest możliwość, żeby jakoś porozmawiać, czy nawet nagrać wideo. Jak dzisiaj specjalnie wstałem wcześniej, żeby tylko zobaczyć, jaka jest sytuacja na naszym wspólnym koncie live i poinformować o zmianach, które wydarzyły się na blogu. Może zacznę od tego, że dodałem nową grupę dyskusyjną. Można ją znaleźć na stronie autoforex.pl, serwis dołącz do dyskusji lub poprzez menu wchodząc w autoforex.pl i dołącz do dyskusji. Tutaj akurat czytałem wiadomość jednego z użytkowników tej grupy dyskusyjnej. No i właściwie tutaj się ładnie z nami przywitał i polecił swoje statystyki pod nickiem Alter Investments. Ja już sobie otworzyłem tutaj jego stronę, żebyśmy mogli zobaczyć mniej więcej, przynajmniej na zulutrade, jakie on ma wyniki. No, najszybciej można ocenić inwestora po statystykach wszystkich łącznych, już nie patrząc na transakcje. Transakcje to bardziej jakbyśmy się zastanawiali, czy już chcemy go dodać do swojego konta. Ale no ja najczęściej patrzę tutaj na to, najgorsza transakcja, to już mi po prostu dużo mówi o inwestorze. To jest minus 75, czyli bardzo mała, to jest dobrze. A najlepsza transakcja 265, także tutaj to wygląda z tych dwóch, patrząc tylko na te dwa parametry, wygląda naprawdę bardzo dobrze to. Średni czas transakcji 11 godzin, czyli ten inwestor trzyma dosyć, znaczy dosyć, trzyma krótko, ale względem naszego konta, które założyliśmy, gdzie staraliśmy się szukać raczej inwestorów, którzy po prostu otwierają krótkie i szybkie pozycje, to pewnie byśmy go nie wybrali. Transakcje wygrywające 42%, czyli normalnie, tak jak mniej więcej jest u normalnych inwestorów, a nie 90, 95 czy 99. Transakcji dosyć mało, no ale to jeszcze będzie czas na to. Także to wygląda to dobrze. Opinie są też niezłe. Tylko tu widzę, ostatnie dni są takie mniej zyskowne, tak? Bo tutaj jeżeli transakcja jest zamknięta, to jest koło zera, raz było 25 pipsów, dwa razy była taka strata. Prawdopodobnie limity ma ustawione na tych poziomach. O, właśnie, żebyśmy widzieli takie zyski jak tutaj 61, 100 czasem, tutaj ładnie 129. No w sumie nie wygląda to źle na dłuższą metę. Zobaczmy, ile zarobił w ciągu jednego miesiąca ostatniego.
No to ładnie zarobił. 1000 pipsów w ciągu miesiąca. Tu jest bardzo fajna rzecz. Maksymalna liczba otwartych transakcji to tylko 3. Czyli jakbyśmy go dodali do naszego konta, zostawili te wszystkie limity, które są, ale wyrzucili pozostałych inwestorów, to wykonałoby się wszystkie transakcje tego inwestora. Czyli też byśmy zarobili 1000 pipsów. Ja bym akurat nie dodawał tego inwestora do konta z tak małym depozytem, jak my mamy. No ale na pewno ma dobre wyniki. No jednak, no to wy decydujecie, więc jeżeli uważacie, że powinniśmy jednak go dodać, to dajcie znać, najlepiej na nowej grupie dyskusyjnej. Jedynym minusem tej grupy, tak poza tym działa w niej wszystko bardzo fajnie, jest to, że trzeba mieć konto Google. Czyli jak nie masz konta Google, to po prostu no musisz się zarejestrować, a to jest utworzone przez Google i więc możesz to konto bardzo szybko u nich założyć. Ponieważ wybierają użytkownicy grupy, dlatego tutaj teraz zadam pytanie, czy dodać tego inwestora. Klikam sobie w odpowiedzieć. No i prosto, czy dodajemy. OK, klikam publikuj i mamy nowy wpis, tak? Czyli teraz proszę Cię przejść na stronę autoforex.pl, w menu wybierz autoforex.pl, dołącz do dyskusji, przejdź do tematu ustawienia konta live i odpowiedz na to pytanie. Jeżeli będziecie chcieli, to dodamy tego inwestora. Może trochę konto przyspieszy. Ok, teraz w ogóle wróćmy do naszego konta i zobaczmy, co się dzieje, bo ja w sumie nie zaglądałem przez dobry tydzień. No i w sumie działo się dosyć dużo, mówiąc szczerze. Ostatni miesiąc. Tu mieliśmy nawet duży spadek, ale to wszystko działo się na zysku. Na szczęście nie dotarliśmy do naszego kapitału początkowego, więc nie jest najgorzej. Tu widzę bardzo ciekawe pozycje otwarte. Jeszcze nie zamykają, może coś jeszcze nawet lepszego z tego będzie. No zobaczymy. Można oczywiście dodać paru inwestorów, bo często jest tak, że po prostu nie ma żadnej transakcji otwartej na koncie, a szkoda, bo mogłoby coś się w tym czasie dziać. Tak więc spokojnie możemy dodać jeszcze kilku inwestorów i się tym nie przejmować. Prawdopodobnie będą grali w innych godzinach. Z tego co pamiętam, to New Wave tutaj robił nam największe problemy. Przejdźmy sobie do historii. Zobaczmy ten ostatni miesiąc. Możemy sobie zawsze najlepiej klikać wszystkie transakcje, niech pokazuje. Przejdźmy sobie do zakładki New Wave.
I tu jest akurat to wyświetlone w dolarach, ale możemy sobie przełączyć na pipsy. Nasze transakcje wyglądały bardzo podobnie jak jego. To dobrze. Czyli tak naprawdę przez cały ten okres zarobił on dla nas 154 pipsy. Tak? I to takie było dosyć stresujące, bo jedna transakcja była nawet na poziomie minus 400 pipsów, więc jakbyśmy ustawili tam większe loty na nim, to mógł być problem. Tak, ale na szczęście gramy jednym mikrolotem, więc taka transakcja nie zagroziła nawet kontu, które ma 300 dolarów, czyli bardzo mało. Tak więc to jest po prostu kwestia zachowania tego buforu, żeby być przygotowanym na takie rzeczy. Trzeba mieć po prostu depozyt na takie rzeczy, żeby po prostu, bo w przeciwnym przypadku możemy wyzerować sobie konto. Tak więc uważam, że słabo, no. Jest co prawda zysk, ale ryzykownie. Proszę również napisz na grupie dyskusyjnej, czy usuwamy New Wave. Chyba dobrze napisałem. Tu jest link. Ok, zobaczmy pozostałych inwestorów, bo mamy ich w sumie trzech. Sortujemy sobie po dacie i tutaj widzimy, że ten inwestor zarobił dla nas 124 pipsy. Czyli to też nie jest jakiś duży zysk, no ale jest. Co ciekawe, w tym okresie chyba nam nawet poszło lepiej niż jemu. Prawdopodobnie jakieś jego bardzo stratne transakcje nie otworzyły się na naszym koncie ze względu na ograniczenia. Także wyszliśmy nawet lepiej niż ten inwestor, tak? Bo my jesteśmy zwolennikiem. To są nasze zyski z jego transakcji, a to jest inwestor, to są jego zyski z jego transakcji. Czyli generalnie mamy no może nie lepszy system od niego bezpieczeństwa, ale po prostu uniknęliśmy jakichś transakcji, które bardzo naruszyły to konto. Zobaczmy, jaką miał najgorszą transakcję. 99, czyli w porządku. Taką dopuszczalną naszego konta. No i ostatni inwestor to What's to Lose. Po dacie zamknięcia sobie ustawiamy. I widzimy, że zarobił na nas 48 pipsów, czyli niedużo. A najgorsza transakcja to 104. No, czyli w sumie słaby wynik, tak? Jeżeli macie jakieś opinie, chcecie kogoś usunąć, dodać, to piszcie. Generalnie wszystko będziemy uwzględniać. Ja dzisiaj mam jeszcze propozycję dodania jednego inwestora, Signal DDC. Trafiłem na niego w sumie przypadkowo, ale w jakiś sposób mnie zainteresował.
Otwiera jednocześnie kilka pozycji, ale przeważnie są one zyskowne. Wiadomo, że jak są stratne, to jest kilka stratnych. W ciągu ostatniego miesiąca zarobił 1636 pipsów. Tak, a tylko że na naszym koncie na pewno tyle nie zarobi, bo u nas otworzy prawdopodobnie jedną, maksymalnie dwie transakcje. Właśnie tu nie wiem, jak mu ustawić, czy że jak będą wolne sloty, żeby otwierał 3, czy tylko jedną. Może ustawimy, niech otwiera tyle, ile wolnych slotów, bo jak są wolne, to po co mają stać i czekać nie wiadomo ile na następny sygnał. Tak więc każdy może sobie przejrzeć jego statystyki. Nie będę teraz dokładnie pokazywał, po prostu dodam go do konta. On ma jednocześnie 5 maksymalnie. Dobrze, i tak zostanie tyle, ile ma maksymalnie, nic tu nie zmieniam. Ok, zobaczmy, czy już jest w naszym koncie. I już go tutaj widzimy. Tutaj możemy sobie stawić na więcej. No to są w tej chwili całe ustawienia tego konta. Nic specjalnego tu nie ma, to są praktycznie domyślne ustawienia. Praktycznie przy klikaniu naśladuj nic nie zmieniam. Czekam na Wasze sugestie, co możemy zmienić, co chcecie sprawdzić, jak działa. Możemy nawet wykorzystać analizator transakcji, aby obliczyć dla każdego z nich optymalne limity stop loss. Nie wiem, czy znasz tą stronę. Analizator.autoforex.pl. Cześć, ok, takie stare nagranie, ale tutaj możesz sobie pobrać analizator transakcji, który liczy transakcje w Excelu. Robi taką własną analizę i oblicza optymalny limit stop loss, take profit nie robiłem, bo to było bez sensu wtedy. Także polecam to narzędzie. Tam są wideo, jak z tego korzystać, bardzo fajna sprawa. Ok, na dzisiaj to wszystko. Czekam na Twoje komentarze, wiadomości na grupie dyskusyjnej. Jeszcze raz przypominam, autoforex.pl, dołącz do dyskusji. Tutaj możesz się wypowiadać. Po prostu rozmowa w komentarzach jest bardzo kłopotliwa i ciężko się skupić, bo te komentarze są w różnych tematach. Dlatego po prostu będziemy te tematy zakładać tutaj. To jest bardzo fajnie rozwiązane, więc myślę, że Ci się spodoba. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam serdecznie, Wojtek Mroczkowski.